Jeśli chcesz rozwijać e-commerce, musisz znać tą automatyzację. Chodzi o automatyzację tworzenia wpisów blogowych. Na chwilę obecną S E O i nawet modele M M L wymagają długich wpisów blogowych. Niestety, ciągłe pisanie ich przez osobę po prostu z pracy, pracownika, nie ma na to czasu, nikt nie ma na to środków. Agenci A I zrobią to dużo lepiej. Jest kilka zasad jednak, które trzeba pamiętać. Tak jak w przedstawionym tutaj systemie, po pierwsze trzeba dodać linki zewnętrzne, po to używamy Perplexity. Po drugie jest kwestia rozdzielenia pomiędzy różne modele tworzenia spisu treści, szkieletu całego, całej wypowiedzi, a modelem, który będzie pisał. Mimo wszystko rozdzielenie to daje to, że system dużo lepiej działa. Kolejny punkt to linki wewnętrzne. Musimy pamiętać, żeby w samym artykule były linki do elementów, na których nam zależy, więc warto je dodać. I po czwarte, intencja. Jeśli piszemy artykuł dla artykułu, a nie myślimy, jaka jest intencja odwiedzającego, ten system nie zadziała. Dlatego pamiętaj, musisz go poznać i musisz go wdrożyć w swojej firmie.